No, nie ukrywam, że był to trochę dreszczowiec w pewnym momencie, gdy straciliśmy tę bramkę kontaktową, ale chyba co najważniejsze, finalnie pokazaliśmy, kto tu jest mocniejszy na boisku.
No, finalnie wygraliśmy mecz i myślę, że to jest dla nas dzisiaj najistotniejsze, bo trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że to był najsłabszy nasz mecz w tej rundzie. Nie byliśmy sobą, jeśli można tak określić. My sobie musimy to wszystko przeanalizować, bo cieszymy się ze zdobycia tych punktów, ale musi to być dla nas taki mocny sygnał ostrzegawczy, że trzeba cały czas być bardzo mocno skupionym, cały czas być bardzo mocno pod prądem, bo drugi raz może nie skończyć się tak, jak się skończyło dzisiaj, czyli zwycięstwem. Przeciwnik miał dwa słupki przy wyniku 2-1. Też można powiedzieć, że my przy wyniku 2-0 mieliśmy sytuację, które powinniśmy skończyć i zamknąć ten mecz, ale no, taka jest piłka, więc finalnie cieszymy się z 3 punktów, ale musimy bardzo dogłębnie przeanalizować naszą dzisiejszą grę.
Właśnie cieszymy się z tych trzech punktów, natomiast jakbyśmy mieli szukać jakichś negatywów, no to wydaje mi się, że dzisiaj sporo mieliśmy takiego ostrych starć na boisku, no i dwóch zawodników widzieliśmy, że opuszczało murawę z lekkimi albo mocniejszymi urazami, czyli Szymon Jarosz, Wojciech Fadecki. Czy na gorąco jest Pan w stanie coś więcej powiedzieć o ich stanie zdrowia?
Szymon Jarosz, bardzo mocne zbicie uda, więc myślę, że doprowadzimy go do używalności. Jeżeli chodzi o Fadego, to tutaj musimy poczekać do jutra, zobaczyć, czy coś się wydarzy, czy raczej to było tylko takie delikatne zdarzenie.
No też dzisiaj zmiany w wyjściowej jedenastce. Wiadomo, że Krystian Pieczara pauzował za żółte kartki, ale też na prawym wahadle zagrał od początku Wiktor Niewiarowski, nie Adam Pazio, był Patryk Paczuk. Czy to jest jakieś szachowanie Pana siłami, że tak powiem, zespołu, czy może to wynika z jakichś urazów, czy po prostu taka była taktyka taktyczna?
Tak jak wszyscy wiemy, my gramy non-stop co 3 dni od dłuższego czasu i my też musimy być świadomi tego, że zawodnicy to nie roboty i trzeba na nich patrzeć dwutorowo. I jako zawodników, i jako ludzi. Każdy ma swoje ograniczone możliwości fizyczne i musimy o nich dbać, więc to były przemyślane zmiany wynikające z tego, że chcieliśmy zarotować składem, przed nami za 3 dni kolejny mecz, więc my musimy cały czas dbać o to, żeby wszyscy zawodnicy byli w jak najlepszej dyspozycji. Tak jak było widać dzisiaj, kosztuje nas ten maraton mocno, ale drużynę poznaje się po tym, że wygrywa jak nie idzie, a nie tylko po tym, że wygrywa jak idzie.
To jeszcze pytanie o ten kolejny mecz, no bo tak się składa, że gramy z drużyną, z którą rywalizujemy o tę pierwszą pozycję w lidze. Teraz pytanie, czy Pan to postrzega ten mecz jako tak taktycznie, czy na przykład chcemy pokazać tam to, co najmocniejsze, gdzieś zdobyć przewagę na przykład psychologiczną przed przeciwnikiem, wygrać koniecznie ten półfinał, czy to będzie po prostu jakby kolejny mecz, który chcemy wygrać? Jak do tego meczu półfinałowego w ramach Pucharu Polski w ogóle podejść?
To będzie kolejny mecz, który będziemy chcieli wygrać. I to jest dla nas najważniejsze. Jak strategicznie do tego podejdziemy, myślę, że jeszcze spokojnie ze sztabem usiądziemy i przemyślimy, bo dla nas najważniejsze było to, co jest teraz, tu i teraz, i zajmowaliśmy się tylko i wyłącznie meczem ze Zniczem Biała Piska, więc jeżeli chodzi o środowy puchar, dopiero do tego usiądziemy, przegadamy sytuację, zobaczymy, jaki jest stan zdrowia zawodników i podejmiemy decyzję, jak to wszystko spiąć do kupy. Ale na pewno mogę powiedzieć, że jedziemy walczyć, jedziemy ten mecz wygrać. Chcemy zagrać w finale i będziemy z takim przeświadczeniem jechali do Legionowa.
Tak, wydawać by się mogło, że prowadzimy 2-0 i wszystko jest pod kontrolą i gdzieś bramka na 2-1 i zrobiło się faktycznie trochę nerwowo. Jakieś słupki, poprzeczki, coś w ten deseń było i faktycznie no, troszkę nerwów było w tym meczu. No ale na szczęście udało się nam strzelić bramkę na 3-1 i zamknąć to spotkanie i je trochę uspokoić.
To właśnie o tę trzecią bramkę, którą mam wrażenie, że była chyba kluczowa i pozwoliła zamknąć to spotkanie. Chciałem się Ciebie zapytać, no bo jak rasowy napastnik, można powiedzieć, ustawiłeś się tam, gdzie być powinieneś i trochę też pomogło chyba szczęście.
No tak, no stałem w odpowiednim miejscu i dostałem w brzuch. I no już mam bramkę z kolana, teraz z brzucha, <laughs> więc nie wiem, jakimi częściami ciała jeszcze będę strzelał bramki, ale no, na pewno cieszą i cieszą 3 punkty i to jest najważniejsze.
To też jeszcze o Twoje samopoczucie chciałem zapytać, bo też ten Rafał Smalec, drużyna widziała, że miałeś tę sytuację, nie udało się tej piłki zmieścić w bramce wcześniej. Czy byłeś tym sfrustrowany i teraz jakby to ciśnienie trochę zeszło?
Był taki jeden mecz bodajże w Pucharze z Bronią Radom, gdzie faktycznie tych sytuacji było sporo i faktycznie byłem sfrustrowany po tym meczu, bo no, nie ukrywam, lubię strzelać bramki, lubię, jak drużyna wygrywa i to cieszy na pewno nie takich napastników jak ja, ale każdych na świecie, więc po tym meczu frustracja była, a teraz już nie, raczej spokój i opanowanie i pewność siebie. Widzę, że szuka mnie ta piłka i potrafię wpakować ją do bramki, więc to cieszy.
Teraz przed Wami pucharowe starcie z Legionowo Legionowo, które aktualnie jest liderem naszej tabeli. Jaki plan na to spotkanie?
No jeszcze szczerze powiem, że nie omawialiśmy tego meczu, skupiliśmy się na tym meczu dzisiejszym, żeby go wygrać i zdobyć 3 punkty, a o Legionowi i meczu pucharowym będziemy rozmawiać w poniedziałek.